Takie ustawienia, czyli kontrola trakcji w tryb gravel, moc silnika mapa C, mapa deszczowa, bo tu nie ma potrzeby żadnej mocy tego motocykla w tym momencie w terenie. No i ABS na tylne koło wyłączony. No i to pozwoli, mam nadzieję, zapanować nad tym motocyklem w terenie. Zapytacie mnie, czy się stresuję? Tak. Zapytacie mnie, ile waży ten motocykl, powiem, że nie wiem, ale wydaje mi się, że ze 260 kg. Ja jeszcze przecież kufer centralny mam, a tam mam jeszcze swoje graty, wodę w razie jakby się chciało pić. No ale Japończycy zamontowali 21-calowe koło w tym motocyklu. No i trzeba sprawdzić, jak jeździ w terenie. Przecież po to to zrobili. No i mam opony. Pirelli STR. Rally z napisem. Na asfalcie dają radę, a w terenie? Zobaczymy. Motocykl ten przetestowaliśmy bardzo, ale to bardzo gruntownie pod kątem turystycznym na naszej wyprawie do Rumgarii. Porównaliśmy też model DE do modelu DE, czyli V-Strom 800 do V-Stroma 1050, oba właśnie DE, obie nowości na ten rok. Myślę, że jeśli chodzi o turystyczność i o właśnie porównywanie tych modeli, mamy wszystko już zamknięte i nic nie chcę tutaj dodać. Jeżeli chcecie bardziej, powiedzmy tak technicznie, porównawczo i turystycznie, to film klikajcie tutaj. Natomiast ja w tym dziele, jesiennym dziele, chcę skupić się przede wszystkim i tylko i wyłącznie na jeździe tym motocyklem w terenie. Jak V-Strom 1050 DE daje sobie radę poza asfaltem. Na przykład do tego się nadaje V-Strom. Patrzcie, droga zamknięta i myk. No i cóż, jest to motocykl, który dostarczył mi kilku zaskoczeń, który sprawił, że no, troszeczkę zmieniłem o nim zdanie. Bo tak, po naszej jeździe do Rumunii i Bułgarii razem z Konradem i z Kamilem mieliśmy takie zdanie o nim, że jest to taki motocykl w sumie nie do końca wiadomo do czego, bo w teren jest on za ciężki, natomiast na asfalt jest taki troszeczkę zbyt dziwny. Bo zdecydowanie są różnego rodzaju motocykle, którym to koło 21 cali na asfalcie nie przeszkadza.
Miałem wrażenie, szczególnie, że mieliśmy porównanie 1 do 1, 1050 zwykły z 1050 DE, gdzie właśnie to przednie koło duże, ten większy skok zawieszeń sprawił, że ten motocykl wręcz tak trochę walił się w te asfaltowe zakręty, był zupełnie inaczej kontrolowalny na asfalcie niż jego, no nazwijmy to starszy brat 1050. I po asfalcie zdecydowanie lepiej jeździło nam się motocyklem bez przydomka DE. Natomiast cały ten jego bagaż offroadowy, no właśnie musi sprawdzić się w offroadzie i wiadomo, że te wszystkie rzeczy, które przeszkadzają na asfalcie, będą pomagały poza nim, na luźnym podłożu. No i cóż się okazało? Mamy tutaj 17 cm skoku regulowanego zawieszenia z przodu, jak i z tyłu, bo tam jest 168 mm, zaokrąglimy to do 170. Zawieszenie ani razu mi nie dobiło, to jest ważne. Mamy 252 kg motocykla gotowego do jazdy, ale z tym kufrem centralnym, z rzeczami, które ja naładowałem do niego, jestem przekonany, że ten motocykl, takie miałem pierwsze odczucie, waży z 260 kg. No i rzeczywiście wydaje mi się, że on waży roboczo 260 spokojnie kilogramów. Czy to jest masa, która pomaga w jeździe w terenie? Nie oszukujmy się, absolutnie nie. Nie jest to nic dobrego, wolałbym, żeby ten motocykl był o połowę lżejszy, no ale wiadomo, jest to motocykl kompromisowy, jest to motocykl turystyczny. Co jest jego największym plusem? Największym plusem jest właśnie ten jego kompromis. Konrad dzisiaj do mnie napisał: Michał, mam zamiar pojeździć sobie dzisiaj w offroadzie, czy się podłączysz? Ja miałem zamiar też pojeździć dzisiaj w offroadzie, zrobić film o tym motocyklu. Między naszymi domami, naszymi regionami operowania jest jakieś, nie wiem, 60-70 km odległości. No i bez problemu wsiadłem na ten motocykl, zapiąłem sobie szóstkę, pojechałem S17, pyk, pyk, pyk i jestem. Żaden problem, 50 minut jestem tutaj w miejscu, gdzie właśnie Konrad mnie oprowadza po swoich offroadowych rejonach. W moich okolicach jest kilka miejscówek, ale raczej takiej trasy offroadowej, legalnej w pełni nie znajdziemy. Dlatego okolice Mińska Mazowieckiego. Jeżeli kupisz 1050 DE, według mnie obligatoryjnie musisz zmienić mu opony. Kupienie motocykla, który ma właśnie 21 cali oponę koło z przodu i jest bardziej terenowym V-Stromem 1050, mija się z celem, jeżeli jeździsz na tych Bridgestone'ach, które są fabrycznie montowane w tym motocyklu, no bo ponieważ to jest coś takiego kompletnie bez sensu. No to tak jakbyś, nie wiem, no kupił samochód terenowy i w ogóle nim nie jeździł w terenie. No po to masz te wszystkie reduktory, napędy na 4 i inne takie, żeby po prostu to wykorzystywać. Tutaj elektronika jest typowo offroadowa. Możemy wyłączyć sobie ABS na tylne koło, możemy włączyć sobie tryb gravel lub całkowicie wyłączyć sobie kontrolę trakcji. Włączę tę kontrolę trakcji. Jednak chyba wolę jej nie mieć, wiesz?
No nie miej jej.
Bo ona jest ta gravelowa, to jednak wydaje mi się, że tutaj to przeszkadza.
Ale ta gravelowa jest, tak?
Tak.
No to wyłącz ją całkiem.
To ja ją wyłączę.
No to może wyłącz.
Wyłączyłem.
No to dawaj.
Ja powiem Ci, że to takie w takim głębokim piachu to takie przesuwanie jest tym motocyklem.
No jak każdym tej wielkości.
Oczywiście kamera w to wszystko wypłaszcza. Patrząc na to, to Wam się wydaje, że taka oto piaskownica. Ale naprawdę tutaj są bardzo grube doły. I wątpię, żeby ktoś posiadający V-Stroma właśnie, no próbował jeździć po takim miejscu. Dlaczego ja tutaj wjechałem? No bo chciałem zobaczyć, czy się zakopię i czy ten motocykl przy wyłączonej elektronice, przy tym dużym kole, pozwoli na wyjazd z takiego miejsca i jakąś tam kontrolę nad nim. To jest naprawdę bardzo dużo kilogramów. Ja nawet do końca nie wiem, ile on waży, muszę sprawdzić. Ale to jest, myślę, że ćwierć tony to spokojnie. Więc to nie jest sprzęt do jazdy w takich warunkach. No ale pokazał, że jak się troszeczkę choć wie, ja nie wiem, czy ja dużo wiem, raczej troszeczkę wiem, o co chodzi w jeździe w terenie, szczególnie dużym motocyklem, no to jak coś tam gdzieś ci świta i się nie boisz, no to możesz się nie przewrócić. No mi się udało nie przewrócić, no ale to jest taki hardkorowy, wydaje mi się, stan. No raczej takiego przejechania przez kawałek pustyni, kawałek jakiegoś grząskiego piasku, czegoś, na czym normalnie żadnym takim motocyklem, nazwijmy to bardziej drogowym, nie chcielibyście się znaleźć. No V-Strom zdał ten egzamin i to na tych oponach, które wielu z Was uważa za opony absolutnie nieterenowe. No nieprawda, dają radę. Hill hold function. Hill hold function mi załączył, a potem mi powiedział, że jednak to nie działa, czyli ten taki
Utrzymywacz w miejscu.
utrzymywacz na nierównościach. Jednak stwierdził, że to nie jest potrzebne. Pokażmy tutaj. Jest wyłączone. O. Sam stwierdził, że jednak są takie warunki, że on nie wie, co się dzieje, więc jednak to wyłączy. Wyłączyłem kontrolę trakcji na tym piachu, pamiętacie? No i nie poprawiłem sobie. Powiem wam, że jednak kontrola trakcji w trybie G sprawia, że ten motocykl napędza się dużo bardziej kontrolowanie. To jest śmieszne, bo wydaje mi się, że to ja mam kontrolę w prawym nadgarstku nad Mocą tego motocykla i nad tym, jak on się napędza, a to nie do końca prawda, po prostu za duży moment przeniesiony mimo tej C mapy, czyli mapy deszczowej, na tylne koło, sprawia, że po prostu ten motocykl nawet przy najsubtelniejszym ruszaniu kopie się, a podczas jazdy w głębokim piachu, przy dodaniu delikatnie gazu, po prostu tylne koło zaczyna mu uciekać. Podczas gdy mamy włączony na stałe tryb G, nie ma takiego problemu, ten motocykl bardziej słucha się kierowcy, więc ja nie będę się mądrzył i przełączam właśnie sobie teraz kontrolę trakcji na tryb G. Dobra robota. <clears throat> Naprawdę dobra robota. Mówię oczywiście o inżynierach japońskich, nie o mojej kulawej jeździe, prawda, Konrad?
Tak. Chociaż twoja jazda ma swój koloryt, to jest pewien rodzaj miejscowego folkloru, który już na stałe wpisał się.
Brązu. Brązu pewnie.
Brązu, tak. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, dostateczny.
No od Konrada dostateczny dostać to tak jak naprawdę dużo ugrać. No i to jest naprawdę bardzo fajne. Natomiast to wszystko znika, jeżeli nie mamy opon. Szczególnie w motocyklu, który waży ponad ćwierć tony. No to jest naprawdę coś już porządnego. No to jest porządny, wielki motocykl, który jest duży, jest wygodny oczywiście. Pamiętajmy o tym siedzeniu, że na nie narzekamy. Dzisiaj kompletnie nie czuję żadnego problemu z tym siedzeniem, ale turystycznie jak jechałem na takim siedzeniu przez dłuższy czas, no to po prostu tyłek boli. Więc to jest motocykl, kawał motocykla, który musimy, jeżeli chcemy zjechać z asfaltu, wyposażyć w opony, a jeżeli kupujemy DE, czyli kupujemy 1050 właśnie w tej wersji bardziej offroadowej, no to tym bardziej musimy dokupić mu opony, wymienić mu opony, bo jeżeli nie deklarujemy jazdy w terenie, to po prostu nie wygłupiajmy się i kupmy zwykły 1050, który według mnie jest topowym V-Stromem na 19-calowym kole i już, nie oszukujmy się. Natomiast jeżeli wybieracie ten motocykl, to trzeba polecieć do sklepu i do salonu motocyklowego jakiegoś, na Oponeo wejść, czy jakiś inny portal i kupić, po prostu wybrać do niego opony. Tutaj Suzuki Motor Poland założyło do niego Pirelli STR, czyli opony takie 1/3 teren, 2/3 asfalt. No i one na asfalcie spełniają swoje absolutnie zadanie, jeżdżą naprawdę fajnie. Wiadomo, że są głośniejsze niż opony typowo turystyczne. Wiadomo też, że mają troszeczkę mniejszą przyczepność na asfalcie. Troszeczkę musimy uważać, gdy jedziemy po mokrym, ale bez przesady. To całkowicie nam wystarcza do jazdy właśnie po asfalcie i można jechać nawet, to jest sprawdzone, powyżej 170-180 km na godzinę po jakiejś tam autostradzie niemieckiej i jest spoko, tak? Nie rzuca tym motocyklem, tak jak na bardziej terenowych oponach. Natomiast pozwala to wjechać właśnie w teren.
Już po przejechaniu kilkunastu kilometrów w terenie mogę powiedzieć, że przyjacielem tego motocykla jest prosta droga, ubita, szutrowa, żwirowa lub piaszczysta. Tak, piaszczysta, na piachu nie ma żadnego problemu. Ważne, żeby nie było jakiegoś wielkiego błota. No, a właśnie przeciwnikiem tego motocykla jest jego masa, która w połączeniu z błotem i z nierównościami drogi, jeżeli droga, jak nią jedziemy, jest nachylona w którąś ze stron, prawą lub lewą i ściąga nas na zewnętrzną, to mając opony, które są no jednak 30% tylko teren, no jest bardzo trudno, bardzo ciężko trzeba zwalniać i no, wytrąca cię to z równowagi i można się przewrócić. No i trawka, mokra trawka, szczególnie jeżeli jedziemy po drodze, która taka typowo, typowo leśna, polna droga. Kolejna po prawej stronie, kolejna po lewej stronie, po obu stronach błocka, a po środku garb trawki i nie wiadomo, którędy jechać. Najlepiej to byłoby nie po prostu mieć inny motocykl, albo przynajmniej inne opony. No tak powiem Wam, że łatwo nie jest, ale myślałem, że będzie ciężej. Czy to jest motocykl terenowy? Tak, to nie jest motocykl terenowy, tak bym to określił. Jest i nie jest. Jest to motocykl, którym możemy wjechać w teren, ale jeżeli jeździmy nałogowo w terenie, no trzeba wybrać inny. To jest sprzęt, który jest sprzętem wyprawowym. Jeżeli zamierzamy jechać gdzieś tam daleko na jakieś wyjazdy, gdzie będą po prostu odcinki niewiadomej jakości, rozkopane drogi, brak asfaltu, piach, błoto, nie wiem, jakieś bezdroża nawet, to zdecydowanie ten motocykl lepiej mieć pod sobą niż V-Stroma 1050. Jest to taka według mnie odpowiedź Japończyków z Hamamatsu na hit sprzedaży Japończyków z Tokio, czyli Africa Twin. Bo dlaczego Suzuki ma nie mieć w swojej ofercie motocykla z 21-calowym kołem? Czy ta konstrukcja inżynierom z Suzuki się udała? Myślę, że tak. Ma kilka naprawdę fajnych rozwiązań. Podoba mi się to, że pojazd zapamiętuje moje ustawienia kontroli trakcji. Nie podoba mi się to, że jednak mi nie ufa i włącza za każdym razem ABS, więc jeżeli wyłączę kluczyk, muszę ten ABS znowu wyłączać. To jest jakiś tam jego minus. Ale jeśli chodzi właśnie o taką dzielność terenową, ważne jest to, żeby na tym motocyklu mieć prędkość. Jeżeli mamy tę prędkość, to wtedy panujemy nad tym motocyklem bardziej. Oczywiście, jeżeli jest to możliwe, jeżeli droga nam na to pozwala, jeżeli warunki nawierzchni nam na to pozwalają. Ale ten motocykl lubi być napędzony, żeby po prostu przejechał, wyjechał jak czołg przez wszystkie nierówności. Żeby też on lepiej jeździł w terenie, wiadomo, że należy mu się kilka modyfikacji. No przede wszystkim trzeba byłoby zdjąć gumki z podnóżków, trzeba byłoby dźwignię hamulca podnieść troszeczkę do góry, trzeba byłoby wyregulować tutaj tę kierownicę, której ja w ogóle nie ruszałem.
No co, no ja dodałem sobie, bo ostatnio było zimno, dodałem sobie deflektor. No ten deflektor dzisiaj to zdecydowanie mi nie pomaga. Jest 28 października, mamy 18 stopni. Mi teraz motocykl pokazuje 19, więc jest naprawdę bardzo, bardzo ciepło. Deflektor nie jest do końca potrzebny. No i tyle. No ja bym mu zdemontował, już wcześniej to mówiłem, zdemontowałbym mu centralną podstawkę, żeby motocykl odelżyć. No i wiadomo, no, to turystycznie te wszystkie szpeje dodatkowe turystyczne nie są potrzebne do jazdy w terenie, więc fajnie jakby nie miał tych stelaży, bo te stelaże też sprawiają, że motocykl jest cięższy. No i zamontowałbym mu jakiś tam wydech Arrowa z homologacją, ale lżejszy, który by troszeczkę ten motocykl odelżył. Wiadomo, opony, zawieszenie i waga. To są trzy rzeczy najważniejsze w jeździe w terenie. Tutaj mamy w tym momencie półtorej tej rzeczy, czyli opony, które są takie właśnie pół na pół, takie bardziej asfalt niż teren, ale są na pewno dużo lepsze niż opony fabryczne. Czyli powiedzmy opony tak pół na pół dajemy, że mamy, no i mamy fajne zawieszenie, które nie dobija, które sprawia, że ten motocykl jest przymurowany. 17 z tyłu, 21 cali z przodu. Moja teoria, bo zastanawialiśmy się z różnymi dziennikarzami, jak to jest i nawet pytałem się też ludzi z Suzuki, jak to jest, że tak to właśnie wymyślono. To są jakieś pokrętne tłumaczenia, a że łatwiej uszkodzić felgę z przodu, dlatego jest dętka, bo po wymianie dętki można kontynuować jazdę, a z tyłu rzadziej się uszkadza, więc tam może być bezdętka. Oczywiście nie wiem, jaka jest prawda, ale według mnie mieli na magazynie takie koła i takie koła zakładają. Podejrzewam, że to są tożsame koła z wersją 800. No ale to jest moja teoria, powiedzmy, że nie powiedziałem tego, bo wcale tego nie wiem. To głupie jest. To jest głupie. No, albo się decydujemy na dętkę, albo bez dętkę. Wolałbym, żeby, skoro mówimy, że ten motocykl jest bardziej offroadowy, żeby miał jednak 18, ale inżynierowie Suzuki mają romans z tą 17 z tyłu i także w modelu 800 DE zakładają również 17, mówiąc, że to poprawia mocno na asfalcie prowadzenie tego motocykla, szczególnie w zakręcie, natomiast nie daje się odczuć jakoś negatywnie w terenie. No, może mają rację, ja się pewnie tak nie znam, jak inżynierowie na budowaniu motocykli na pewno się nie znam, więc trzeba im zaufać. Natomiast cóż, no, moim marzeniem byłoby to, żeby była bezdętka z przodu, bezdętka z tyłu, 18 z tyłu, 21 z przodu, ot i już. Czy to jest jakiś wielki problem? No nie, no po prostu do kufra, czy gdzieś tam jak rowerzysta do kieszonki tylnej naszej kurtki wrzucamy dętkę, no ale to też musimy mieć łyżki. No jest to męczące. My na naszej wyprawie w Rumgarii złapaliśmy dwie dziury, dwa razy przebiliśmy koło w tym motocyklu i było to tylne koło na szczęście i na szczęście dwa razy na tym samym odcinku drogi, więc tak naprawdę zatrzymaliśmy się raz i dokonaliśmy naprawy w jednym miejscu dwóch po prostu dziur. No i tyle, na 4000 km. Nie wyobrażam sobie tego, żebyśmy po prostu co 500, co 1000 km wymieniali dętkę, bo to naprawdę by nas zajechało. Ale ja mam prywatnie sposób, wiadomo, no nie będę tłumaczył fabryki, bo według mnie powinna być bez dętka, natomiast ja jakbym kupił ten motocykl, zresztą zastanawiam się nad zakupem V-Stroma 800, to tam będę po prostu takim starym systemem Supermoto robił z dętkowych kół koła bezdętkowe za pomocą specjalnej taśmy Power Tape'a. I tyle. I to będzie trzymało tak czy siak, uwierzcie mi. Jest to temat właśnie wyścigowy, sprawdzony. Przez wiele lat bujałem się z chłopakami z właśnie wyścigów pucharów Supermoto i to absolutnie działało. Więc to są takie domorosłe rzeczy. Oczywiście kupując nowy motocykl za ponad 70 tysięcy nie chcielibyśmy takich rzeczy robić. No ale to jest tuning, no poprawiamy fabrykę, no przecież fabryka się nie zna, my wiemy lepiej. No i to też ma jakiś tam swój koloryt. Właśnie powiedziałem, że cena powyżej 70 tysięcy złotych, już Wam mówię dokładnie ile, bo gdzieś tutaj mam to właśnie wynotowane. Konrad to napisał, 73 900. Konrad napisał w swoim artykule, w swoim teście. Test tego motocykla będzie podlinkowany w filmie, w opisie filmu. Tam jest o mocy jego, że ma 107 koni, o newtonometrach, momencie obrotowym, że ma 100 newtonometrów i innych danych technicznych, na których ja się nie chciałem skupiać. I tak ten film jest za długi. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Takie solidne pół dnia spędziłem na tym motocyklu. Uważam, że jeździ w terenie lepiej niż myślałem. To jest na pewno to. Czy jeździ w terenie świetnie? Nie. Czy jeździ poprawnie? Tak. Czy jeździ dobrze dostatecznie? Tak. Mam nadzieję, że to w jakiś sposób Wam wyjaśni, czy jest to bardziej offroadowy motocykl, czy bardziej turystyczny. Ma tempomat, czego 800 nie ma. No i tyle chyba. Uchwyt na telefon i można jechać na koniec świata. A, jeszcze ta poprzeczka, tutaj można zamontować nawigację. No i ważna rzecz, przerobić kanapę, bo kanapa ta, która jest tutaj, to już jest przez nasze tyłki przetestowana, że absolutnie trzeba ją przebudować, żeby była wygodniejsza. Ponoć na 10 osób kupujących V-Stromy 1050, dwie osoby nie zmieniają kanapy, 8 zmienia. No coś to mówi. Dobra, no to tyle. Ciach Bajera. Dziękuję bardzo za wysłuchanie kolejnych moich wywodów. Zapraszam Was serdecznie do polubienia, do subskrybowania naszego kanału, do polubienia tego filmu i do dyskusji w komentarzach. A my zwijamy się na frytki do Cegłowa. Cześć!